Oj, wymaga czasu nauka tej asertywności, mówi jeden mój klient. Okej. Wyobraź sobie aplikację. Taka aplikacja odczytuje z otoczenia słowa kogoś, te wymagające reakcji asertywnej, i automatem podaje na wyświetlaczu telefonu odpowiednią reakcję asertywną. Skąd wie, która odpowiednia? Bo wcześniej ustalił twoje potrzeby, twoje wartości, twój stan emocjonalny. No i zastanawiam się, jak długo musiałby ten system zbierać te dane, aby były trafne i jeszcze, jak często musiałby je aktualizować. W końcu potrzeby, emocje zależne są od wielu czynników, od tego kto, kiedy, gdzie i zmienne również w czasie. I ten czas zbierania tych danych, myślę, że byłby dłuższy niż czas na nauczenie się umiejętności asertywnych.